Oto trzy najczęściej popełniane błędy przy backflipie. Głęboki przysiad. Kiedy robimy głęboki przysiad, to o wiele trudniej jest nam się z niego wybić do góry. Przysiad nie musi być głęboki. Wystarczy, że tylko trochę kolana ugniemy i wyjdziemy w górę. Głęboki przysiad. Dużo siły, żeby wyjść w górę. Delikatny przysiad. Wyjdziemy w górę. O wiele wyżej, będzie nam o wiele łatwiej. Odchylanie się do tyłu. Na początku dużo ludzi często odchyla się mega do tyłu, nawet jak nogi dotykają jeszcze trampoliny bądź ziemi. Nie mamy się odchylać do tyłu. My mamy wyjść w górę i dopiero jak będziemy w górze, odchylić się, grupować i lądować. Kiedy ja wyjdę w górę, wylądowałem tutaj, gdzie się odbiłem. Kiedy pochylimy się na początku do tyłu, to wyjdzie nam coś takiego. Czyli przy odchyleniu robimy o wiele niżej i dalej. Nie łapiemy nóg. To chyba najczęściej ludzie popełniają, że nie łapią nóg, czyli się nie grupują w powietrzu. Kiedy wyjdziemy do góry, to musimy podnieść kolana do klatki piersiowej dosyć szeroko, żeby się nie uderzyć twarzą o kolana przy lądowaniu. Łapiemy gdzieś tutaj pod kolanami, dopychamy kolana do klatki piersiowej. Najczęściej ludzie robią właśnie coś takiego. Da się, ale nie jest to dobrze technicznie, można sobie zrobić krzywdę.